Posiedzieć. Chociaż podobno w liturgii jest tak, że też mógłbym usiąść, ale wolę postać. W czasie pomyślnym wysłuchałem Cię, w dniu zbawienia przyszedłem Ci z pomocą. Teraz czas upragniony. Oto teraz dzień zbawienia. Piękna obietnica, piękne słowa Wam Pan Bóg dzisiaj przygotował. Pierwsze czytanie mówi o tym, że zawsze możemy być szczęśliwi. Zawsze możemy być szczęśliwi. Święty Paweł o tym mówi, że taki był. Cokolwiek przeżywał, to był szczęśliwy. Wśród utrapień, wśród ucisków, w chłostach, w więzieniach, podczas rozruchów, w trudach, no i w czuwaniach, w postach, w czystości, wielkoduszności, ale też wśród pohańbienia i wśród czci, przez zniesławienie i dobrą sławę, kiedy był uznawany za prawdomównego i kiedy mówili mu, że jest oszustem. Kiedy był umierający i kiedy ożywał, kiedy już go uśmiercili, a wciąż zmartwychwstawał, kiedy go karcili, kiedy był smutny, ale kiedy też był radosny i ubogi. Zawsze był szczęśliwy. Jak to możliwe? Bo doświadczył czasu zbawienia. Doświadczył takiego czasu, jakiego wy za chwilę doświadczycie. Doświadczył spotkania z Duchem Świętym. To Duch Święty sprawia, że cokolwiek przeżywamy, jakiekolwiek sytuacje, takie, które są po naszej myśli i które nie są po naszej myśli, w nich możemy być zawsze szczęśliwi. Czasem to jest trudniejsze, czasem łatwiejsze, ale jest to możliwe. Dzięki czemu? Dzięki temu, którego właśnie otrzymacie, a który nam pomaga wypełniać to, o czym mówi Jezus. Przyznajcie, że dzisiejsza Ewangelia nie jest łatwa. Ktoś cię uderzy w prawy policzek, nadstaw mu drugi. Umiesz tak? Umiesz tak? Ktoś chce iść z tobą do sądu, wziąć ci szatę, a ty mu jeszcze nie dość, że szatę podaruj, to jeszcze mu daj płaszcz. Umiesz tak? Albo ktoś mówi, chodź ze mną 1000 kroków, a ty mówi, dobrze, pójdę z tobą 2000. To może już łatwiejsze. Ktoś cię prosi o coś, a ty mu dajesz. W ogóle się nie wymawiasz. Ktoś chce pożyczyć od ciebie, a ty pożyczasz. Umiecie tak?
No właśnie. Kiedyś święty Augustyn tak sobie siedział i patrzył na gołębia, który chodzi sobie po ziemi. I tak wyobrażał sobie, że przecież po co temu gołębiowi skrzydła? One są takie ciężkie, duże, on taki mały. To jakby mu obciął te skrzydła, to byłoby mu łatwiej chodzić po ziemi. Logiczne. Ale pomyślał, że gołąb nie jest od chodzenia po ziemi. Losem gołębia jest fruwać. Więc jeśli tak, to te skrzydła mu są potrzebne. To wtedy nie on nosi skrzydła, tylko skrzydła niosą jego. Skrzydła niosą gołębia, kiedy on chce fruwać. Kiedy chodzi po ziemi, to owszem, to gołąb nosi skrzydła, one go obciążają. Jeśli by miał żyć tylko na ziemi, to po co mu? I wtedy sobie pomyślał o prawie, o przykazaniach, które daje Jezus. I święty Augustyn mówi, jeśli człowiek miałby żyć tylko dla ziemi, tylko tu na tej ziemi, to po co mi te skrzydła przykazań Bożych, te dwie tablice, takie ciężkie, kamienne? One by tylko nas obciążały. Po co? Jeśli mam tylko żyć dla ziemi, ale jeśli moim przeznaczeniem jest wieczność, to ja potrzebuję tych skrzydeł, bo wtedy one mnie poniosą. Oczywiście one są ciężkie, Jezus o tym wie. I to jest fragment wielkiego kazania na górze. Wczoraj czytaliśmy inną część, jutro będzie następna. I to są wszystko te dwa skrzydła, które nam Jezus daje. I one są ciężkie, trudne. I dlatego nam daje Ducha Świętego. Duch Święty, kiedy w was wstąpi, to On tak jakby napompuje te przykazania, te kamienne tablice i będziecie mogli z łatwością je wykonywać. Z radością. One sprawią, że naprawdę będziecie wolni. Dzisiaj, kiedy tak się rozmawia z ludźmi, to krzyczą o wolności. A nawet nie trzeba rozmawiać, bo oni krzyczą w mediach, wszędzie o wolności. Tylko że ludzie nie wiedzą, czym jest wolność. Tylko Bóg wie, gdzie jest wolność. Słowo Boże mówi, że gdzie Duch Święty, tam wolność. Jeśli chcecie być wolni, to trzeba żyć w Duchu Świętym. Trzeba Go przyjąć i Nim żyć. I tak będzie, że w każdej sytuacji możemy być szczęśliwi, cokolwiek będziemy przeżywać. Nawet pandemię, daj Boże, żeby nie wróciła. Ale znam ludzi, którzy w pandemii potrafili być szczęśliwi i tacy, którzy byli bardzo załamani. Ale niektórzy potrafili się odnaleźć, chociaż nie było łatwo. Dlaczego? Dlatego, że to był czas zbawienia, że znali Jezusa, że byli blisko Boga, że żyli w Duchu Świętym, który daje wolność. I rozumieli, że przychodzi taki czas, że trzeba szczęście rozumieć trochę inaczej.
Co Duch Święty robi? Chciałbym parę słów powiedzieć. Pewno się na mecz spieszycie, nie? Nie wiem. Panowie, jak tam? Nie macie komórek, nie zerkacie, mam nadzieję, jaki wynik. Panie mniej, chociaż też dzisiaj nie wiadomo, bo też sportsmenki są. Ale przychodzi taki dar, że przewyższa wszystko. Jakikolwiek będzie wynik, możemy być szczęśliwi. Dzięki Duchowi Świętemu. Dlaczego zwróciłem uwagę na te słowa, że rodzice będą stać obok was? Bo oni nie będą zawsze tak mogli stać. I nawet nie o to chodzi. Ale przychodzi Duch Święty, Paraklet, którego znaczenie właśnie jest takie. Ten, który jest przywołany, żeby stał obok. Duch Święty to jest ten, który przychodzi i będzie stał obok cały czas. Do dyspozycji. Bóg jest tak posłuszny, tak nas kocha, że jest do dyspozycji. Do dyspozycji mnie, którego mnie stworzył. I ważne, żeby to rozumieć, że On przyjdzie raz w sakramencie bierzmowania i cały czas będzie. Ale trzeba będzie Go ciągle przywoływać, bo On jest duchem wolności. I także naszą wolność szanuje. Możesz Go zawołać, a możesz Go w ogóle nie wołać. I znam ludzi, którzy przyjęli bierzmowanie i nie przywoływali Ducha Świętego. I mówią, to nie działa. No bo bierzmowanie nie jest magią. Bierzmowanie to jest sakrament, czyli spotkanie osób, które się kochają. To jest wymiana miłości. I za każdym razem, kiedy chcesz, żeby sakrament bierzmowania zadziałał, czyli żeby Duch Święty pokazał, co potrafi w twoim życiu, to trzeba go przywołać. W różnych sprawach. Różne są objawy ducha, jak dzisiaj mówił święty Paweł. Ale chciałbym o czterech powiedzieć. Pierwsza, czujesz się smutny, czujesz się samotna i przywołujesz Ducha Świętego Pocieszyciela. Myślę, że jeszcze tak nie robiliście, chociaż może. Jak jesteś smutny, smutna, to co robisz? To szukasz jakiegoś dopalacza albo jakiegoś znieczulenia. My tak robimy, że kiedy jesteśmy smutni, samotni, to próbujemy to przeżyć czymś się tam dopalając, ale potem się okazuje, kiedy to przestaje działać, to jesteśmy jeszcze bardziej smutni i jeszcze bardziej samotni. I wiem, że jako młodzi też jesteście smutni i samotni, bo często to młodzi mi mówią. Piszą maile. Ostatnio jedna młoda dziewczyna tak napisała.
Że ma myśli samobójcze. Ma 17 lat i chce odejść z tego świata. A Duch Święty nas pociesza tam, gdzie tego potrzebujemy, najgłębiej, jak tego pragniemy. My się pocieszamy tak, jak czasem ścinamy chwasty w ogrodzie, że tak do ziemi i myślimy, że to jest recepta. Tymczasem się okazuje, że one jeszcze bardziej są mocne i wyrastają z większą siłą. A Duch Święty sięga korzenia, wyrywa źródło smutku i samotności. Albo czujesz się atakowany, czujesz się oskarżana i wtedy wołasz Ducha Świętego i On cię broni. Bo Duch Święty jest obrońcą, jest specjalistą w obronie. Broni nas przed szatanem, bo ten nas cały czas oskarża, co chwilę. I broni nas przed ludźmi, którzy różne opinie na nasz temat wydają, oskarżają nas, izolują, eliminują, zwłaszcza w mediach społecznościowych. Miałaś tak? Opublikowałeś coś, coś tam umieściłaś i cię zhejtowali, wyśmiali albo wyrzucili ze znajomych. A Duch Święty obrońca przychodzi i mówi, Bóg cię nigdy ze znajomych nie wyrzuci. On cię stworzył, On cię kocha, On cię wymyślił i On najpierw patrzy na to, czy jesteś szczęśliwa, jak nie, to wszystko robi, żebyś była. Więcej, Duch Święty nas będzie bronił przed nami samymi. Chłopcy to inaczej załatwiają, bardziej agresją, jakimś maskowaniem się. Dziewczęta też, ale wiele widziałem dziewcząt, które cięły swoje ciało. Widziałem wiele sznitów, a jeszcze są takie, których nie widać na sercu, na duszy. Nie akceptujesz swojego wyglądu, swojej urody, patrzysz na siebie przez swoje kompleksy, bo widzisz w mediach jakieś tam wzorce, które ci podsuwają i ty myślisz, że tak ma być, tak życie wygląda. A Duch Święty przyjdzie i powie, patrz na to, jak Bóg na ciebie patrzy. Patrz na swoje życie. Bóg cię ceni, bo cię wymyślił i bez ciebie nie wyobraża sobie, żeby świat istniał. Bóg nie powołuje nas przypadkowo. Może niektórzy z was tak się czują na tym świecie. A Bóg nas wymyślił specjalnie. I Duch Święty będzie cię o tym przekonywał ciągle. Albo masz przed sobą jakiś wybór. Za chwilę trzeba szkołę wybrać nową, trzeba wybrać powołanie, zawód. I masz różnych doradców. I oni ci powiedzą, a idź tą drogą. To jest krótsza, po co się wysilać, na skróty. I okazuje się, że to jest ślepa, ślepa uliczka albo droga w przepaść. A Duch Święty ci powie, idź tą drogą. Ona jest dłuższa, pod górkę. No, dla was górki to żaden problem. Jest węższa, ale zaprowadzi cię do szczęścia.
Bo Jemu zależy na naszym szczęściu, a na innym nam nie zależy. Chcą nas wykorzystać, chcą zarobić, oszukać, wyśmiać. I wtedy wołasz do Ducha Świętego, który jest doradcą. I gdzie się to dzieje? Na modlitwie. Duch Święty jest orędownikiem. On modli się w nas, więcej nawet się modli za nas, jak się nie umiemy modlić. Gdybym tak zrobił ankietę, nie chcę, chociaż tutaj bym pewno był zadowolony. Ankietę, kto z was już się nie modli? Myślę, że niektórzy przyznaliby, że już tego nie robią. Od jakiegoś czasu, może od niedawna. Dlaczego? Bo się wydaje, że modlitwa jest nieskuteczna, niepopularna, ona nic nie wnosi, strata czasu. Tymczasem Duch Święty powie, no daj mi szansę, daj mi szansę, zrób mi miejsce i czas i ja będę się modlił w Tobie. Zobaczysz, co się stanie. Kiedyś Edyta Stein napisała, że w wieku 18 lat świadomie porzuciła modlitwę. Porzuciła świadomie modlitwę. Dzisiaj jest świętą, więc musiała któregoś dnia świadomie modlitwę podjąć. Może to jest dzień bierzmowania, że trzeba modlitwę podjąć. Modlitwa to nie jest działanie komórki, że klikasz i działa, że przyciskasz i musi się zaświecić. Modlitwa potrzebuje czasu. I dlatego nie mówmy, że nie działa, że to nieskuteczne. To tak jakby rolnik wsiał ziarno w ziemię i przyszedł na drugi dzień i mówi, to nie działa. On musi mieć czas, ziarno musi mieć czas. Tak samo modlitwa i Duch Święty. I na tej modlitwie On ci będzie radził, co masz robić, będzie cię pocieszać i będzie cię bronić. A jak nie będzie modlitwy, to będziemy różne dziwne rzeczy robić. Więc Duch Święty sam przychodzi i mówi, oferuję ci takie miejsce, taki czas, gdzie dostaniesz wszystko, czego potrzebujesz. 5 minut modlitwy dziennie na początek. Nie więcej, bo się zniechęcisz. Ale bądź wytrwały. I ostatnia rzecz. To wszystko dokonuje się w Kościele. Duch Święty jest obecny w Kościele. Tak jak Jezus chodził fizycznie po ziemi, tak dzisiaj Duch Święty jest przedłużeniem działania Jezusa w Kościele. Kościół jest ciałem Chrystusa, każdy z nas. I oczywiście mówić dzisiaj o Kościele to jest obciach. Przyznawać się do Kościoła to wstyd. Wiem, że tego doświadczacie. Rozmawiam z wieloma młodymi i mówią, że jest wstydem przyznawać się do Kościoła dzisiaj. Dzisiaj jest być wstydem dobrym człowiekiem. Wielu z was się wstydzi być dobrym, no bo taki mamy świat.
I tak często ulegamy wbrew sobie temu, co nam podpowiadają. A Duch Święty chce wam pokazać, że potrzebuje was, żebyście budowali na nowo Kościół, żebyście dawali mu swoją twarz, żebyście dawali nową jakość Kościołowi. Żadne bohaterstwo uciekanie z domu, z rodziny, z Kościoła, który jest rodziną. W waszym wieku, w 8 klasie rodzice, kiedy byłem, przenieśli się do innej miejscowości, przeszedłem do innej szkoły, kończyłem podstawówkę w innym środowisku, nie znałem nauczycieli, uczniów, nikogo nie znałem. Siadłem w ostatniej ławce z jakimś chłopakiem, okazało się, że był 2 lata starszy. Nie przechodził przez 2 lata, był draniem, wszyscy się go bali, nikt z nim nie rozmawiał. Zdziwił się, że ja chciałem z nim rozmawiać, no ale nie wiedziałem, kim on jest. Z czasem zakolegowaliśmy. Parę razy mnie odwiedził w domu, bo zobaczył, że ktoś z nim chce gadać. No to normalny człowiek. I ja chciałem jego odwiedzić. A on mówi, nie chcę, żebyś przychodził do mojego domu. Wstydzę się mojego domu. Moi rodzice piją, ciągle są awantury. To dlatego nie mogłem się uczyć i przechodzić do następnych klas. I dzisiaj, po tylu latach, kiedy wcześniej już założył własną rodzinę, jego rodzina w środowisku, gdzie mieszka, jest postrzegana przez jego życie, nie przez życie jego rodziców. Już w środowisku, gdzie mieszka, nie myśli się źle o jego rodzinie, ale myśli się przez pryzmat jego dobrego, uczciwego, porządnego życia, bo on tak postanowił. Dzisiaj Duch Święty przychodzi do was i mówi, daję wam zadanie do wykonania. To nie ma być ostatnie spotkanie z Kościołem. To jest początek nowej przygody. Duch Święty wam da siłę, moc, możliwości i pokaże, jak wielką przygodą, radością jest znalezienie miejsca w Kościele, w parafii, w środowisku, w społeczności, w której żyjemy i sprawianie, że ludzie będą rozradowani. Tak patrzę na wasze, jak to się mówi, twarze. Trochę jestem zaskoczony, że już masek tak nie ma, jak bywało. I dobrze, ale macie takie przerażone trochę te miny. Pamiętam minę takiego chłopca, który na przystanku Woodstock przyszedł do mnie i pyta się mnie, ksiądz ma dla kogo żyć? Zaskoczył mnie tym pytaniem, ale mówię, no tak, a ja nie mam dla kogo żyć.
Nie mam dla kogo żyć. Ja mówię, no to chodź. I poszliśmy, pogadaliśmy, wyspowiadał się. Na następny rok był już na przystanku Jezus. To był inny człowiek, miał już inną twarz, on miał misję do wykonania. On już miał dla kogo żyć. Nie jest księdzem. Ożenił się. To nie chodzi o to, żeby każdy zostawał księdzem czy siostrą zakonną. Ale wtedy na przystanku Jezus miał misję do wykonania. Jaką? Ja sobie siedziałem pod krzyżem, takim białym, który tam zawsze bywał, a on szedł w pole, przychodził do tego krzyża najpierw, modlił się, a potem szedł w pole woodstockowe i za chwilę przychodził z jakąś dziewczyną, chłopakiem, proszę księdza, do spowiedzi. Do spowiedzi. Bo on wiedział, co potrafi Jezus zrobić z sercem człowieka. Co potrafi Duch Święty uczynić z naszym sercem. Sprawić, że się twarz nasza rozjaśnia, że się śmiejemy, bo mamy dla kogo żyć. Więcej radości jest w dawaniu niż w braniu. My dlatego jesteśmy smutni, że żyjemy dla siebie, że się kręcimy wokół siebie. A bierzmowanie jest po to, żeby przestać żyć dla siebie, a zacząć żyć dla innych. W Kościele. Nie ma lepszego miejsca do życia dla innych niż Kościół. Jest tu grzech, jest tu skandal. Zawsze był. Jezus go potępia i nie chce. I mówi, biada tym, przez które przychodzą skandale, przez których przychodzą skandale, ale nie ma lepszego miejsca niż Kościół do tego, żeby uczyć się fruwać do wieczności. Bo gdyby było, to bym takie wymyślił, mówi Jezus. Ale nie ma lepszego. I dlatego od 2000 lat Jezus nie opuszcza Kościoła. Cały czas w nim jest i cały czas On bierzmuje, żeby Duch Święty mógł przyjść. To dlatego macie krzyż na piersi. Dlaczego? Bo mówimy, że Duch Święty jest za darmo. Ale jak patrzymy na ten krzyż, to widzimy, że nie jest za darmo. Duch Święty kosztował śmierć tego człowieka na krzyżu. To dlatego macie na piersiach krzyż. Bóg Ojciec widzi ten krzyż swego Syna i posyła Ducha, bo wie, że to jest miejsce, gdzie może posłać Ducha, bo za tego Ducha zapłacił Jezus Chrystus swoją męką, śmiercią i zmartwychwstaniem. To jest taka cena, dlatego wisi krzyż. To nie jest biżuteria. Dlatego trzymajcie się krzyża. Będziesz patrzeć na krzyż, to będziesz przywoływać Ducha Świętego, Parakleta, żeby był obok ciebie i żeby czynił cię szczęśliwym w każdym czasie.